Z Emilką znamy się już od 5 lat. Jest to taka moja przyjaciółka, którą właśnie poznałam na studiach. Wojtka poznałyśmy już na magisterce, właśnie powstał nasz team.
Wojtek to już jest w ogóle, to jest tak pozytywny człowiek.
To był moment, to był taki błysk. To zaskoczyło już tak naprawdę pierwszego dnia w momencie, kiedy przedstawił nas sobie mój promotor.
Badamy, ile jest plastiku w wodzie. No i wyciągamy wnioski, tak? Skąd to jest, jak można byłoby to ograniczyć.
Najszczęśliwszy moment to chyba to, jak w końcu zobaczyłyśmy ten mikroplastik po tej ciężkiej pracy.
I z jednej strony wow, wyszło, nie? Coś widać, ale z drugiej strony taki trz, ile tego jest, nie?
Ciężko jest w kilku słowach opisać tych kilka lat, które tutaj spędziliśmy razem. Od seansów filmowych Króla Lwa po granie na harmonijce czy radzenie się nawzajem, jak dosłownie takie najlepsze psiapsie.
Po prostu no tak gramy dobrze, że patrzymy na siebie i już wiemy, co kto ma robić.
Więc no to jest naprawdę taki zespół, który dużo wnosi w nasze życie.
Taka silna więź się nawiązała.
Mam na imię Angelika, jestem studentką 5. roku magisterki.
Jestem Emilia, jestem na 5. roku studiów.
Nazywam się Wojtek, jestem doktorantem na Wydziale Biologii Uniwersytetu w Białymstoku.